Drodzy Państwo, teraz chciałbym zaprosić pana Andrzeja Piotrowicza i poprosić o zabranie głosu a propos rowerowych piątków, bo to jest inicjatywa, która jest bardzo popularna w Gdańsku. Może Państwo również przystępują do tego projektu i właśnie w piątek zamiast samochodem, rowerem do pracy, ale o wszystkim opowie pan Andrzej, który reprezentuje Stowarzyszenie Wspólna Europa. Bardzo proszę.
Dzień dobry Państwu. Klasyk, czyli pan prezydent Karnowski mówi, że albo ktoś ma coś ciekawego do powiedzenia, albo <clears throat> prezentację w PowerPoincie. Więc ja mam prezentację w PowerPoincie. Opowiem Państwu o rowerowych piątkach jako przykładzie współpracy pomiędzy trzema sektorami. Moja prezentacja będzie się składała z kilku części. W pierwszej kolejności powiem kilka słów na temat naszego stowarzyszenia, jak również na temat metodologii, którą przyjęliśmy. Następnie powiem o głównych założeniach, które są związane z wyzwaniami, które stoją przed praktycznie mówiąc każdym samorządem. Zresztą moja przedmówczyni wspominała o procesach suburbanizacji, czyli wynoszenia się mieszkańców na tereny podmiejskie. I koniec końców przedstawię Państwu 2 lata praktyki, czyli jak my przygotowujemy kampanie społeczne, jakie ewentualnie rekomendacje chcielibyśmy Państwu przekazać, co jest ważne w kontekście współpracy właśnie z trzema sektorami. PSWE powstało w 2004 roku. Z samego założenia prezesem stowarzyszenia jest profesor Hieronim Chojnacki, szef Katedry Skandynawistyki. Mieliśmy przyjemność współpracować z panem prezesem Tomkiem Żelaznym z Fundacją Rozwoju Uniwersytetu Gdańskiego. Polecam współpracę. To, co jest ważne, to od samego początku popatrzyliśmy na północ i dla nas Skandynawia i Finlandia to są główne miejsca i główne źródła naszej inspiracji. Zajmujemy się różnego rodzaju rzeczami. Takie mamy 4 główne obszary działalności. To jest kwestia dotycząca mobilności, czyli promowanie zarówno transportu publicznego, chodzenia piechotą, jeżdżenia rowerem. Jesteśmy członkami Europejskiej Federacji Cyklistów, ale również promujemy kwestie dotyczące czynnej ochrony przyrody, do sprawy związane z organizowaniem kongresów, spotkań, a także kwestie dotyczących marketingu sportowego.
Dwa słowa na temat mojej osoby. Ciężko mi być sędzią we własnej sprawie, ale tak się akurat składa, iż posiadam doświadczenia pracy zarówno w biznesie, jak i od ponad 8 lat jestem w sektorze trzecim, więc niekiedy mam troszeczkę inne spojrzenie niż obowiązujący kanon. To, co chciałbym Państwu powiedzieć, to to, że wielokrotnie, gdy rozmawiamy o kwestiach dotyczących współpracy, mamy takie praktyczne rzeczy, których często zapominamy. To jest slajd, który na szczęście nie będę szczegółowo omawiał, bo wyręczy mnie podczas swojego warsztatu Piotrek Plewiński, mój serdeczny przyjaciel. Natomiast pozwolę sobie tutaj pokazać Państwu takie dwa ważne elementy, które występują w każdym z projektów. A mianowicie pierwszy element, nie wiem, czy to jest widoczne. Okej, technika nie działa. Pierwszy element, który chciałbym Państwu przekazać, to mianowicie nasza metodologia i nasze działania zaczynają się przede wszystkim od fazy czwartej zakończenia projektu. Nie dotykamy żadnego projektu, kiedy nie wiemy, jak on się zakończy. I dopiero wtedy idziemy do fazy pierwszej, czyli fazy koncepcji. A drugi element, o którym chciałbym wspomnieć, związany z tym slajdem, to jest ta niebieska linia. I to jest nieustająca linia spadającego entuzjazmu, która bywa w każdym projekcie i im dalej w las, tym po prostu jakby chciało nam się chcieć, jak nam się nie chce. I w związku z tym element, który wykorzystujemy, to jest element typowy dla biznesu, szczególnie dla kwestii związanych z rozwiązaniami informatycznymi. Po niektórych minach widzę łapanie się za głowę. To tak zwany schemat tranzystora, a tak naprawdę to przebieg informacji, jeżeli chodzi o procesy organizacyjne, które powinny być uwzględnione. Co to oznacza? Oznacza to, że tak naprawdę definiujemy, i tak jak tutaj była na początku prezentacja dotycząca roku Heweliusza, kto za co jest odpowiedzialny. W jaki sposób przepływ informacji ma przebiegać i nie walczymy i nie chcemy zmienić świata, tylko najzwyczajniej w świecie przyjmujemy z pokorą, że niektóre procesy trwają tyle, a niektóre trochę krócej. Przejdę do założeń, jeżeli chodzi o kampanię Rowerowe Piątki i tak naprawdę te założenia dotyczą kwestii związanych z sprawami związanymi z mobilnością aktywną.
Dla nas jako stowarzyszenia, jako członków Europejskiej Federacji Cyklistów nie jest ważne tak zwane rowerownictwo, ważny jest rozwój regionalny. Czyli mam też troszeczkę inne podejście niż niektóre organizacje, czyli nie patrzymy z punktu widzenia, w jaki sposób wydawać pieniądze, czy publiczne, czy prywatne, tylko w jaki sposób tak naprawdę doprowadzić do zwiększenia przychodów. I to jest ta subtelna różnica. Mając na uwadze każdego dyrektora sprzedaży w listopadzie, tudzież w grudniu, który patrzy na plany sprzedażowe, to jest element, który warto mieć pod uwadze również w kontekście współpracy z biznesem. Drugi element, o którym chciałbym wspomnieć, to jest tak zwane poziomy refleksji strategicznej. To jest duże wyzwanie tak naprawdę, szczególnie przy współpracy międzynarodowej. W naszym przypadku, oczywiście nie wolno generalizować, ale bardzo często w przypadku Europy Środkowo-Wschodniej my koncentrujemy się na poziomie operacyjnym, taktycznym, czasami strategicznym. Nasi partnerzy z zagranicy, szczególnie Skandynawii, koncentrują się na poziomie aksjologicznym i politycznym, czyli tak naprawdę ciężki jest komunikat pomiędzy poszczególnymi stronami. I to jest też pewne wyzwanie, tak? Ja zdaję sobie sprawę z spraw dotyczących rozliczeń projektów i tak dalej, i tak dalej, ale tak naprawdę jeżeli nie uzgodnimy, na jakim poziomie rozmawiamy, to ciężko się porozumieć. Kolejne wyzwanie, które jest, to jest wyzwanie związane z kulturami organizacyjnymi, ale też kwestiami dotyczącymi kultur i różnic pomiędzy narodami. Profesor Hofstede, to jest emerytowany profesor Uniwersytetu w Rotterdamie, pokazuje różnice kulturowe. Ja nie będę wchodził w szczegóły, zachęcam do zapoznania się z bardzo ciekawymi wynikami, natomiast tutaj na tym slajdzie pokazuję element, który dotyczy Polski i Wielkiej Brytanii, a szczególnie tego, co jest dla nas charakterystyczne, czyli unikanie niepewności. Lubimy piosenki, które słyszeliśmy, najchętniej z refrenem. Tak? I to sprowadza się do tego, że bardzo się cieszę z tych inicjatyw, o których pani wspominała, jeżeli chodzi o Płock, tak? Nowe organizacje, które przychodzą z nowymi pomysłami, zawsze mają troszeczkę gorzej. I w związku z tym to jest też pewne przełamanie się i trzeba mieć na uwadze w kontekście współpracy trójsektorowej. Wracając do kwestii mobilności, taką podstawową rzeczą, jeżeli chodzi o mobilność, to jest nie tylko mobilność, to jest czerpanie jako źródła wiedzy z tego, co się dzieje w innych krajach. Był sobie kiedyś taki kraj, który się nazywał Niemiecka Republika Demokratyczna.
I w tym kraju występują pewne tendencje, które później, w zależności oczywiście od branży, od 4 do 10 lat występują również w innych krajach Europy Środkowo-Wschodniej. To, co Państwo widzą, to są badania z 2008 roku, które pokazują, że o dziwo w Niemczech spada korzystanie z samochodów indywidualnych. Ten proces będzie się również odbywał w naszym kraju. I on sprowadza się również do jeszcze jednej ważnej kwestii, a mianowicie następuje bardzo ciekawa różnica pomiędzy pokoleniami. Ta subtelna granica jest na poziomie 45-50 lat. Mianowicie osoby w Niemczech, szczególnie w NRD, powyżej 50 roku życia nie wyobrażają sobie życia bez samochodu, ale, przepraszam, nie wyobrażają sobie życia samochodem, ale bez dostępu do internetu, natomiast osoby młodsze zupełnie odwrotnie. I to jest też rzecz, którą bierzemy pod uwagę w kontekście naszych działań, ponieważ nowe technologie wkraczają do wszystkich elementów związanych z naszymi projektami. Czerpiemy wiedzę z Niemiec i dlatego też pokazuję Państwu tak zwaną piramidę rowerową, która mówi o tym, że jeżeli chcemy myśleć o przychodach związanych z turystyką, ale również ograniczyć pewne wyzwania, które dotyczą miast, powinniśmy się koncentrować na codziennych przejazdach rowerowych. I dla nas ta podstawa piramidy jest głównym naszym działaniem. Dlatego też w tym trójkącie, korzystając z doświadczeń fińskich, czyli biznes, media, NGOsy i jednostki samorządu terytorialnego, stworzyliśmy koncepcję kampanii, która nazywa się Rowerowe Piątki. W roku 2010 rozpoczęliśmy tą kampanię. Pierwszą rzeczą, która stanęła przed nami, to było zbudowanie zespołów. Zespołów, które będą składały się z przedstawicielek, przedstawicieli Urzędu Miejskiego w Gdańsku, z PGNiG, również z naszego stowarzyszenia. Pierwszą takim podstawową rzeczą było to, że jaki znaleźć wspólny mianownik. I to, co chcielibyśmy Państwu podpowiedzieć, bardzo fajną rzeczą jest odzież. Ludzie się identyfikują, jeżeli mają podobne, ładne, dobre polo, t-shirt, czapkę czy cokolwiek bądź innego. To też z punktu widzenia tutaj wspomnianych wyzwań, jeżeli chodzi o struktury organizacyjne, czy to firm, czy to różnego rodzaju instytucji publicznych, dobrze jest w przypadku, kiedy mamy wyzwanie, jeżeli chodzi o projekt, który nie jest projektem horyzontalnym, zanieść takie polo zastępcy dyrektora wydziału, tudzież departamentu.
Drugie wyzwanie, które stanęło przed nami, to jest kwestia dotycząca tak naprawdę, to o czym wspominałem, jeżeli chodzi o metodologię zarządzania projektami, kwestia związana z zbieraniem danych. Nie dość, że chcemy tylko i wyłącznie realizować projekty, które sprawiają odbiorcom uśmiech i nam uśmiech. I mamy to, korzystając z okazji, że jestem na Pomorzu, mogę powiedzieć, że nie muszę tłumaczyć, co znaczy kręcić bekę, tak? Lubimy projekty, które troszeczkę są związane z kręceniem beki, ale mamy również wyzwanie polegające na tym, że musimy zbierać od samego początku dane z punktu widzenia monitoringu i ewaluacji każdej kampanii. Jak Państwo się domyślają, jeżeli chodzi o kwestie związane z ruchem zarówno rowerowym, jak i ruchem pieszym, te dane nie są publikowane, nikt ich nie zbiera, więc bardzo często stosuje się zasadę biurko, sufit, sufit, biurko. I dzisiaj jest 500, tak? I w związku z tym przystąpiliśmy do najpierw zbierania danych przed uruchomieniem kampanii. W momencie, kiedy zebraliśmy te dane, jeżeli chodzi o kwestie związane z ilością osób, które poruszają się w godzinach porannych, w piątki na terenie Trójmiasta i porównaliśmy to z danymi, które są dostępne, jeżeli chodzi o takie rowerowe kraje jak Holandia i Dania, okazało się, że struktura płci, która jest w Polsce, jest totalnie odwrotna do struktury płci w Danii. A mianowicie w Polsce w godzinach porannych najczęściej jeżdżą mężczyźni w kaskach, wyczynowo, w lajkrach itd., itd. Natomiast w Danii, i to jest około 34% na podstawie naszych danych, które zebraliśmy, natomiast w Danii jest zupełnie odwrotnie. Podstawową grupą są panie. Normalnie ubrane, które jadą sobie do pracy. A poza tym, jeżeli jeżdżą do pracy, to od godziny 9 do godziny 14 mają więcej zajęć związanych z poruszaniem się po mieście niż mężczyźni, którzy siedzą w pracy. I w związku z tym zaczęliśmy zbierać dane, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące, czy na skrzyżowaniach są panie, czy też panowie, czy mają akcesoria, jakie akcesoria i tak dalej, i tak dalej. Następnie podczas już samych rowerowych piątków zaczęliśmy zbierać dane jakościowe. Pytać się o kwestie dotyczące potrzeb mobilności. Dlaczego pani jeździ rowerem? Dlaczego pani mąż nie jeździ rowerem? I rzecz, która jest też ważna z punktu widzenia współpracy międzysektorowej, jakimi wartościami się pani kieruje, pan.
Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że z punktu widzenia segmentacji klientów, z punktu widzenia tego, co jest najważniejsze dla biznesu, czyli dotarcie z odpowiednim przekazem do odpowiednich grup docelowych, ważne jest to, żeby wspierać te inicjatywy, które są zgodne zarówno ze strategią CSR-ową, ale również naszymi docelowymi klientami. W związku z tym, mając te dane, jesteśmy w tym momencie, mamy tą przewagę, że możemy powiedzieć, kochani, robimy właśnie taką, a nie inną kampanię społeczną i dajemy wam na talerzu możliwość dotarcia do takiej innej grupy. Koncepcja kampanii. Tak jak wspomniałem, stwierdziliśmy, że tylko i wyłącznie panie, żadnych facetów w kaskach i lajkrach i będziemy kierować się z naszą przekazem i całą koncepcją kierowaną do pań. I w związku z tym pierwsze nasze działania były to działania dotyczące przygotowania całej grafiki. Dzięki naprawdę niezłym copywriterom z Radia Gdańsk udało nam się doprowadzić do sytuacji, w której stworzyliśmy taki klimat a la Paryż lata 20. w pierwszej kampanii. I udało nam się doprowadzić do sytuacji, w której tak naprawdę nie anonsowaliśmy żadnych informacji do mediów. Celowo. Po to, żeby doprowadzić do takiego faktu, że to media zaczęły się zgłaszać do nas z pretensjami, dlaczego nie poinformowaliście nas o tym, że taka kampania ma miejsce. To jest taka zwana taktyka na niechcieja i czasami warto z niej skorzystać. Na czym polegała kampania? Kampania polegała na tym, żeby zachęcić gdańszczan, patrz gdańszczanki, do korzystania z roweru w godzinach porannych od 6:30 do 9:00 i spowodować, że ten rower zacznie być traktowany nie tylko wyłącznie jako rekreacja, turystyka, ale jako normalny, codzienny środek transportu. W związku z tym stwierdziliśmy, że okej, zabawmy się w pozytywnym słowie tego znaczeniu, wciągnijmy naszych partnerów i starajmy się pozytywnie zaskoczyć. I to zaskoczenie było o tyle, te początki były dosyć ciężkie, ponieważ no to zdjęcie pokazuje, że jednak na początku trochę było tak sztywno, tak? Nie wiadomo było, czy nie dostaniemy, czy dostaniemy, czy jaka będzie reakcja. Kompletnie nic nie było wiadomo. Natomiast Sprawa się wyjaśniła sama, ponieważ tak naprawdę zaskakiwaliśmy w ten sposób, że osoby, które otrzymywały tak zwane upominki, były o tyle pozytywnie zaskoczone, że nie było tam ani smaru, ani kluczy do rowerów, ani jakichś innych elementów, ale były tam kosmetyki dla pań, czyli różnego rodzaju pomadki, błysk wrzosu, z tego co pamiętam, i różnego rodzaju inne rzeczy, które tak naprawdę spowodowały reakcję łańcuchową. Jeżeli facet w kasku dostaje pomadkę, mogą sobie Państwo wyobrazić reakcję, tak? W lajkrze. W związku z tym naturalną rzeczą było to, że była ten tak zwany trochę marketing szeptany, polegający na tym, że były przekazywane te upominki a to koleżankom z pracy, a to żonie, a to siostrze, a to narzeczonej i tak dalej, i tak dalej. Dochodziło również do takich sytuacji, w których w kolejnym tygodniu były rozdawane kwiaty. Dochodziło również do sytuacji następujących, że osoby, które jeździły, jedna osoba, która przyjechała rowerem do pracy, pożyczała koleżankom i kolegom rower po to, żeby oszukać, tak? I żeby jednak wziąć kolejny gadżet, tak? Nie ma problemu, proszę bardzo. Te pozytywne zaskoczenie było również związane z tym, że zaangażowaliśmy zarówno władze miasta, jak i władze samorządu. Nie mamy z tym żadnego problemu, żeby dawać sukces. Zarówno sukces samorządowcom, jak i sukces, jeżeli chodzi o biznes. I to jest też kreowanie takiego, ja zawsze mówię, że to jest zdjęcie, za które Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego powinien zapłacić naprawdę grube miliony. Proszę poszukać w internecie uśmiechniętego pana marszałka. Ciężko znaleźć takie zdjęcie. I to są rzeczy, które tak naprawdę otwierają i to są te piosenki, które zaczynamy znać, tak? Te refreny, które zaczynają się pojawiać. W związku z tym efekty, które były dla nas naprawdę zaskakujące, a mianowicie od pierwszego do trzeciego piątku okazało się, że prawie 75% więcej pań zaczęło korzystać z rowerów. Natomiast 2010 w porównaniu do 2011 65% więcej osób zaczęło uczestniczyć w samej kampanii. W liczbach jest to około 7 tysięcy. To nie są takie rezultaty imponujące jak rok Heweliusza. Natomiast my przyjęliśmy zupełnie inną taktykę, jeżeli chodzi o kwestie związane z rozwijaniem tej kampanii. Rok 2011, troszeczkę zmiana, która nastąpiła.
Stwierdziliśmy i też na podstawie naszej współpracy z różnego rodzaju samorządami, zakładam, że dużo osób z Państwa na sali to mieszkańcy Gdyni, Sopotu, Gdańska, czyli jest ktoś, kto spędził weekend w Tczewie na tej sali. I to jest właśnie to wyzwanie. W jaki sposób doprowadzić do sytuacji, przecież w Tczewie nic nie ma, prawda? Przez Tczew się przejeżdża. W jaki sposób doprowadzić do sytuacji, w której zachęcimy osoby do tego, żeby przyjechać do tych bliskich samorządów. I to było też nasz pomysł, jeżeli chodzi o kolejną kampanię. I ta kampania miała trochę inny przekaz, ale również dzięki współpracy z Radiem Gdańsk udało nam się doprowadzić do bardzo fajnej reklamówki, czyli czas na zmianę optyki, wybierz rower zamiast bryki. Ja jestem już poganiany, więc pozwolą Państwo, że będę pewne rzeczy jednak skracał. Oczywiście w subtelny sposób. To są mapa rowerowego Pomorza, czyli to są samorządy, które były zaproszone do realizacji naszej kampanii. Partnerzy medialni, nie będę wspominał o nich. Troszeczkę inne prace graficzne. Skrzyżowania, czyli to, co było kolejnym wyzwaniem polegającym na tym, żeby dobrać odpowiednie skrzyżowania dla poszczególnych partnerów. Jak Państwo widzą, pojawiło się również na przykład Lechia Gdańsk, pojawiła się Ergo Arena. Wybieraliśmy te skrzyżowania, które pojawiło się PGNiG. Wybieraliśmy te skrzyżowania, które są najbardziej zatłoczonymi, zakorkowanymi skrzyżowaniami, jeżeli chodzi o godziny poranne. Dlaczego? Dlatego, że nauczeni poprzednią kampanią stwierdziliśmy, że dobrze byłoby również doprowadzić do sytuacji, w której osoby, które jadą samochodem, zaczynają się interesować, ale o co chodzi. Tak? I na tych kolejnych zdjęciach zobaczą Państwo, o co chodzi. A o co chodziło? Chodziło o to, żeby samorządy nasze sąsiedzkie przebrały się. Widzą Państwo w tym momencie zdjęcia Tczewa koło Galerii Bałtyckiej, czyli to, co chcieliśmy zrobić, czyli nadzwyczajnie świetnie pokazać pewne różnego rodzaju wenty. Ergo Arena, tak, Treflik, który również wychodził do kierowców samochodów. Lechia Gdańsk również w akcji. Przywidz. W przypadku Przywidza bardzo fajnym pomysłem, który będziemy też dążyli, a mianowicie rowerzyści otrzymywali tak zwane bony na skorzystanie z oferty od października do kwietnia. Czyli w tym sezonie, kiedy teoretycznie nic się nie dzieje, co prawda w Przywidzu się dzieje. Smołdzino, Trąbki Wielkie. To jest też taka kolejna rekomendacja.
Jeżeli Państwo będą robili kampanie społeczne, które są związane z wyjściem, to zachęcamy do używania po prostu różnego rodzaju elementów muzycznych. Tak? Na początku panowie byli lekko sztywni, ale później <laughs> się zaczęło. Tak? Jak Państwo widzą, pani sierżant Skręt, która uprzejmie zatrzymywała wszystkich w Jelitkowie. Oczywiście marszałek Świlski. No i PGNiG. Widok górników koło Zieleniaka jest zawsze jednak zaskoczeniem. Tak? Oczywiście PGNiG uczestniczyło to w zasadzie wolontariatu pracowniczego i to, co nas ucieszyło, to to, że pracownicy dopytywali, czy będą rowerowe piątki, bo ja bym chciał wybrać odpowiednie skrzyżowanie. Anyway, to co się udało. Udało się zrobić zespoły w samorządach i bardzo się cieszę z sukcesu Gosi Ciecholińskiej, pani oficer rowerowej z Tczewa, która właśnie uruchomiła pierwszą w Polsce choinkę rowerową. I to jest już ten, że tak powiem, sygnał mówiący o tym, że media ogólnopolskie zaczynają o tym mówić, a za Pablo Picasso, a również za prezydentem Kwaśniewskim to nie chodzi o to, żeby znieść jajko, tylko dobrze o tym zagdakać, więc Tczew zaczyna gdakać. Współpraca tak naprawdę powoduje również, że pewne wyzwania natury operacyjnej, tej taktycznej nie mają, że tak powiem, wielkiego znaczenia. Ja bardzo lubię to zdjęcie, ponieważ podejrzewam, że Państwo widzą, gdzie ja jestem na tym zdjęciu. Spełniło się moje marzenie z dzieciństwa. Zostałem Mariankiem. Okej. Chwalić, chwalić, chwalić. Udało nam się doprowadzić do sytuacji, w której kampania Rowerowe Piątki została wybrana najlepszą kampanią w Polsce w 2010 roku. Z czego jesteśmy oczywiście bardzo zadowoleni, ale tak naprawdę to jest sukces naszych partnerów. Nasza filozofia jest taka, że my tylko i wyłącznie pomagamy i otwieramy, więc jeżeli Państwo będą zainteresowani edycją 2013, to służymy. Natomiast przechodząc do wniosków i mając na uwadze upływający czas, tak naprawdę z naszego punktu widzenia nie ma nic ważniejszego niż jeden poranny uśmiech. Dziękuję.
Dziękuję bardzo, pan Andrzej Piotrowicz. Tak na marginesie, panie Andrzeju, 3 miesiące upłynęły od tego spotkania, w którym uczestniczyli ci, którzy zaangażowani są w aktywną, w tę formę mobilności aktywnej, prawda? Dokładnie w tym samym miejscu. I muszę państwu powiedzieć, <clears throat> pan Andrzej wspominał o tych przykładach, które zostały wykorzystywane z Niemiec. Drezno, Monachium to są znakomite przykłady, gdzie rzeczywiście polityka rowerowa jest bardzo dobrze prowadzona, a jeden z uczestników, honorowy ambasador Holandii, jak przystało na cyklistę, przyjechał do Gdańska rowerem.
Ale nie z Holandii, tylko z Warszawy. No ale tak, wielkie wyzwanie, drodzy Państwo, prawda? 400 kilometrów pokonał w 3 dni i tutaj był prelegentem, ale przyjechał rowerem, jak przystało na cyklistę.